No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Drogi widzu, witaj w serii, którą Tobie zapowiedziałem w ostatnim odcinku, w filmie, w którym prezentowałem swoje konto. Seria ta będzie nosiła nazwę Od zera do bohatera i będzie opierała się na tym, że po prostu zaczynamy grę na nowo. To znaczy, że wcielimy się w perspektywę gracza, który tworzy swoją pierwszą postać, jednak posiada już jakąś wiedzę na temat tej gry. Jako iż wcielę się w rolę nowego gracza, to zaczynamy z kontem, które będzie miało zero golda, zero itemów na start, zero pomocy od osób trzecich,
Dwa złote ci mogę dać.
Pięć.
Ale chciałeś dwójkę.
Ale daj trzy.
no i moich mocniejszych postaci. Postawimy się w roli nowego gracza z tą różnicą, że my już po prostu zaczniemy z kontem premium. Jeżeli Ci to nie pasuje, no to witaj w klubie. No ja też nie jestem z tego zadowolony, wolałbym zacząć bez konta premium, jednak no jest to siła wyższa, coś czego niestety nie przeskoczę. Konto premium tak naprawdę nie da nam jakichś nie wiadomo jakich bonusów. Tak z tych ważniejszych bonusów, które musisz wiedzieć, to takie, że dostaniemy dwadzieścia sześć procent więcej doświadczenia i trzysta, e, kurde, trzysta więcej udźwigu i dwadzieścia sześć procent więcej złota z mobków, które będziemy ubijali. A teraz na ekranie widzisz dokładne statystyki tego, co da nam konto premium. Jak już część z Was zdążyła zauważyć, postawiłem w tej serii na łucznika, to on będzie grał pierwsze skrzypce. I uprzedzając już komentarze, dlaczego łucznik, przecież są lepsze klasy, żeby grać solo i tak dalej, i tak dalej. No tak, jak już wiemy, w B R-ze są różne klasy, które mają swoje plusy i minusy. Z jednej perspektywy mogą wydawać się te klasy O P, z drugiej strony mogą wydawać się totalnie useless i klasa, która jest po prostu niegrywalna. Ale jako iż na moim koncie jest już mag ognia, jest już ryczerz, jest już sheed, jest już barba, a nawet jest druid, który jest na serwerze kadarin. Jakby to jest w ogóle postać stworzona spontaninie podczas live'a na Twitchu. To historia na jakiś inny dzień. Ale mam w planach jutro o piętnastej odpalić live'a na Twitchu, także jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do opisu, tam masz link do kanału. Wracając do tematu, to zdecydowałem, że wybieram łucznika, ponieważ mam pewien sentyment do tej postaci. Była to moja pierwsza postać, którą zagrałem w Broken... Yy, wróć. Była to pierwsza postać, którą zagrałem w Taerna, no i chciałbym właśnie, żeby ta, ta klasa reprezentowała tą serię. A tak by the way, jeżeli uważasz, że ta seria to jest dobry pomysł, to proszę cię, żebyś zostawił lajka pod tym filmem, żebym wiedział, co mam robić dalej. Jak możecie zauważyć, jesteśmy w trakcie wykonywania misji, w której trafiamy na Kadri i Desmonda. Dwie ważne postacie, które będą nam towarzyszyły przez cały początek gry. Zaraz po przeklikaniu paru dialogów już na starcie dostajemy od Desmonda trochę gotówki, żeby można sobie lepiej rozpocząć grę. Pierwszą misją na starcie od Desmonda jest zakupienie sobie lepszego ekwipunku właśnie za pieniądze, które od niego otrzymaliśmy. Jeżeli jesteś nowym graczem, to mogę ci doradzić tylko to, żebyś po prostu kupił sobie itemy, które będą dawały tobie największą ilość H P. A jeżeli chodzi o rozdawanie punktów umiejętności, no to w przypadku łucznika, Sheeda, barbarzyńcy dajesz punkty tylko w zręczność i w siłę, w przypadku magów dajesz w moc i wiedzę, no a z rycerzem to jest troszeczkę inna bajka. To już jest dłuższa historia, bardziej skomplikowana. Tam musisz dawać i w siłę, i w zręczność, ale tylko tak, żeby po prostu móc sobie założyć itemy, a głównie dajesz w wiedzę. W prawym górnym rogu możesz zauważyć, że mam dwie misje, które wykonuję naraz, żeby mieć po prostu lepszy start. Misję fabularną, którą dostałem od Desmonda, oraz misję poboczną, którą dostałem od Leili w porcie. Zapomniałem odpalić nagrywania, kiedy ją brałem, także jeżeli będę przy Leili, to ci pokażę dokładnie, w którym to jest miejscu. Do portu udamy się już za chwilę, a tymczasem chciałbym wam pokazać N P C-ta, którego mam wrażenie, że duża część graczy pomija. A można już od niego dostać pierwsze zlecenie, które wam tylko pomoże szybciej nabić poziom. Swoją drogą, już w tej samej lokacji, w której ubijacie mopki do zlecenia, respi się już wasz pierwszy czempion, którego na tym levelu piątym powinniście być w stanie solować. Zobaczcie, jaki dwudziesty szósty level łucznik się napatoczył. Ciekawe, jak my będziemy się prezentowali, kiedy już będziemy mieli taki poziom. W ogóle widzu, miałem jakiegoś dużego farta, bo pod koniec zlecenia zrespiła się elita, czy tam czempion, o którym mówiłem wam wcześniej. Okazało się, że ta grupka jest trochę bardziej wymagająca, niż się spodziewałem, bo ten pies ma trzysta pięćdziesiąt H P. Ja mu dawałem tak Nie wiem, myślałem, że będzie miał z dwieście może. dwieście pięćdziesiąt to jest totalny maks, okazało się, że tak ma trzysta pięćdziesiąt, trochę dużo. Są postacie, które mogą mieć z nim większy problem, jak na przykład ryczerz bądź druid na początku, ale myślę, że każdy da radę. Wystarczy, że będziecie dobrze rozdawali punkty umiejętności i kupicie wystarczająco dobre E Q. Niestety z samego czempiona nic nam nie padło, ale już po oddaniu zlecenia wbiliśmy level piąty, co już jest dla nas sukcesem, ponieważ już nie musimy brać więcej zlecenia na pieski, a już możemy brać zlecenia na zedy. Gdzie to jest dokładnie, to wam pokażę później w filmie, a tymczasem idziemy sobie do chatki Desmonda i po przeklikaniu zaledwie paru dialogów z Desmondem udajemy z powrotem się do Trentis, aby zakupić maskę na twarz. Maskę na twarz zakupimy od blond szmaty, która stoi przy arenie. Dlaczego szmaty? A to się dowiesz w następnym odcinku, drogi widzu. Ceny za maskę szło utargować, a w prawym górnym rogu, jak teraz widzicie, macie znaczniki, w które miejsca musicie się udać, aby wykonać misję od Desmonda. W misji chodzi o to, abyście udali się w trzy różne miejsca. Z założoną maską na twarz musicie udać się w trzy różne lokacje z trzema różnymi N P C-tami, którym musicie dać trzy listy od Desmonda. A w międzyczasie możecie teraz zauważyć, że jestem w porcie, a tutaj znajduje się Leila, od której wziąłem misję z gadającą studnią. Trochę kurde jak w Wiedźminie.
Albo przyniosą godne dary, albo nadejdzie susza, gradobicia, trzęsienia ziemi i lawiny. Rzekłem. Kto śmie niepokoić moją boskość?
Zjawy już dostały od nas to, co chciały i byśmy mogli wracać, kontynuować zadanie do portu, bo już jest jego końcówka. Ale pójdziemy do portu, jak będzie jakaś inna okazja, żeby nie chodzić w tą i we w tą, w tą i z powrotem. Misja sama w sobie nie jest długa, jest bardzo krótka, może wam zająć około pięciu minut, myślę, że to jest totalny maks. A no i nagroda za nią będzie też całkiem w porządku jak na start gry. No ale my sobie dokończymy na ten czas misję, którą dostaliśmy od Desmonda, została nam ostatnia osoba, której musimy dać list i znajduje się ta osoba w wiosce Romana. Z tego co pamiętam, ta osoba była nieco trudniejsza niż wszystkie inne, dlatego zostawiłem go już na sam koniec, ale chyba w Broken Ranks dostał jakiegoś nerfa, bo jak widzicie, nie był jakoś super ciężki. Po ubiciu wszystkich trzech celów możemy udać się do Desmonda i po przeklikaniu paru dialogów dostaniemy bardzo fajny naszyjnik, który będzie nam spokojnie służyć do dwudziestego poziomu. Żaden inny naszyjnik ze sklepu czy znaleziony gdzieś po pokonaniu jakiegoś mobka nie da nam tak dobrych statystyk jak ten. Po przeklikaniu dialogów z Kadri dostajemy nową misję do pracy rodacy, która wysłała nas do portu, więc możemy sobie dokończyć od razu misję ze studnią. N P C-ty, które widzicie z żółtymi znacznikami nad głową, to są N P C-ty, które są od misji powiązane ze studnią i każą nam udać się do magazynu znajdującego się koło nas. W magazynie trafimy na dwóch dziwaków, z którymi przeprowadzimy szybką rozmowę, a po rozmowie z nimi możemy udać się z powrotem do Leili, ukończyć zadanie i tym samym otrzymać nagrodę. Tak jak mówiłem, nagroda za tę misję jest całkiem spoko, tym bardziej ta misja to jest naprawdę parę minut roboty i dostajemy ją od razu na starcie gry, zaraz po dopłynięciu do miasta. Zaraz obok mamy tawernę, w której musimy udać się, aby kontynuować misję fabularną. Tutaj znajdujemy dwa N P C, z którymi musimy porozmawiać i jeden z nich daje nam namiary na gościa, który będzie szukał swojego trójzębu. Musimy udać się do jego domu, a raczej do domu, w którym będzie znajdowała się osoba, która da nam więcej informacji na temat trójzębu. Drugi N P C to powiedział nam o tym, jak to nienawidzi swojego kapitana, ale pracuje dla niego tylko dlatego, że jest w stanie zarabiać kupę kasu i proponował nam wejść w jakieś szemrane interesy odnośnie jedwabiu. Po zebraniu już tych dwóch ofert została ostatnia, która jest w ratuszu. Ja wiem, że znacznie większą część z was zaskoczy to, że ja zwróciłem uwagę na te prosiaki, ale no serio, jak zobaczyłem, co one robią, to nie, nie wiem, z jednej strony mnie to zaskoczyło, a z drugiej scringe'owało, no. Zresztą sam widzisz, co tu się dzieje.
Wcześniej w odcinku powiedziałem, że za wbicie piątego poziomu odblokowują się nowe zlecenia, jakie, jakim są zedy, a możemy odebrać to od tego N P C ta. Ostatnim punktem, do którego musimy się udać przed rozmową z Desmondem, jest ratusz. Po wejściu do niego widzimy, że dwóch jakichś p... <clears throat> panów nie dogaduje się ze sobą, więc po krótkiej wymianie zdań przystępujemy do rozmowy z gościem z zabiórkiem, który osyła nas kwitkiem, ale gościu, z którym wcześniej się kłócił, każe nam spotkać się w magazynie, żeby się z nim porozmawiali. Tajemniczy gościu w magazynie mówi nam, że mają problem z podpalaczem, a my o wszystkim mówimy Desmondowi, więc stajemy przed wyborem trzech różnych misji. Możemy albo odnaleźć trójzbąd, albo spotkać się z tajemniczym marynarzem, który miał kupę siana, bądź rozwiązać problem z podpalaczem. Ja z tych trzech opcji postanowiłem wybrać misję z...
Trójzębem.
Co to kurwa jest za głos? Ty! Gdzie jest stary głos? No jak już pogadaliśmy z Desmondem, musimy zdobyć informację o Trójzębie. Kto ma wiedzieć jak nie Rudy? Rudy zawsze wszystko wie. Na początku dawał gita, ale jak tylko poświęciłeś typowi pięciogroszywką przed mordą, to się rozpruł jak na Rudego przystało. Tak się chłop zapędził, że jeszcze nam powiedział, że kowal nam łopatę sprzeda. Także udajemy się do kowala, bierzemy szpadel i idziemy do jaskini. W sumie przecież wcześniej wam obiecałem, że pokażę wam drugie zlecenie, a jako że już nam za chwilę upływa czas, weźmiemy sobie zlecenie na zedy, bo i tak mamy to po drodze. Odnośnie zlecenia na zedy mogą wam się trafić tylko dwa warianty. Jeden z nich to jest trafienie dziesięć... E, trafienie. Ubicie dziesięciu zedów, czyli tych tutaj białych ludzi w kaftanie, a drugim wariantem może być nasz obecny, czyli odnalezienie siekiery. Jak widzicie, zajęło nam to zaledwie dwie minuty, w sumie nawet nie, bliżej to minuty niż dwóch. A obok leżała nawet znajdźka. Co to za pasek? Cztery siły, no kuźwa, świetny pasek, widzisz, też za fraję, nie musimy niczego kupować. Idealne pod nasze statystyki. Lecimy kontynuować misję od Desmonda. W sumie w tym miejscu, widzu, w którym teraz jesteś, w którym teraz ci pokazuję kursorem, znajdziesz sobie dwa czempiony. One są dość trudne, na piątym levelu nie ma szans, żebyśmy je uwalili, ale na tym piętnastym już można próbować. Wchodzimy do środka, bierzemy szpadel, wykopujemy dziury i idzie. Następny gościu, który też szukał trójzębu, trójzbłąda. Walimy go na dziurę, idziemy oddać trójząb. W sumie skoro już tutaj jesteśmy, to jeszcze wam pokażę moim zdaniem najlepsze ekspowisko poza robieniem zlecenia na zedy, to właśnie bicie tych łysych dziwaków. Może to nie są jacyś najłatwiejsi przeciwnicy i zdarzy wam się paść, no bo to się każdemu może zdarzyć, ale są to moim zdaniem najbardziej opłacalne moby do bicia na początku gry, głównie dlatego, że raz, fajny exp dają, dwa, dropią z nich itemy, w miarę dość często. Co za tym idzie, nie będziecie musieli wydawać pieniędzy na ekwipunek, tylko wydropicie sobie ekwipunek z nich. No i bum, koło samo się kręci. Oddaliśmy zlecenie na zedy, dostaliśmy pięćset doświadczenia, a teraz wracamy do chatki Desmonda i zobaczymy, co nam gruby powie. Trójząb w sumie mogliśmy oddać dwóm osobom, mogliśmy oddać osobie, która nam o nim powiedziała, bądź Desmondowi. Ja wybrałem Desmonda. Pytasz dlaczego? No proste, chłop mi dał kasę na start, jesteśmy braćmi i trzymamy się razem na dobre i na złe. W ramach nagrody Desmond daje nam też do wyboru hełm, rękawice bądź buty. Ja w sumie mam wszystko spoko poza butami, te kapcie takie byle jakie te sandały, więc zamieniamy je na te ekskluzywne kalosze i w nich teraz będziemy sobie tuptali. Wraz z otrzymaniem nagrody od Desmonda kończymy też misję od niego i zaczynamy nową, która nazywa się Uwolnić Rynek. To jest nasz pierwszy przystój levelowy, trzeba dobić siódmy level, żeby kontynuować tą misję. Jak widzicie, mamy szósty i trzydzieści cztery procent. Ja sobie doekspię level na zedach i łysych. A wam chciałbym podziękować za oglądanie tego odcinka. Jest to koniec naszego pierwszego odcinka z serii Od zera do bohatera granego łucznikiem. No i standardowo proszę cię o zostawienie komentarza, łapki w górę. Jak chcesz, to zostaw jeszcze suba na kanale. A wy cała reszta, która tego nie robicie, idźcie się po prostu je.
Jesteście chuj warci. Antypolakami jesteście. Dobranoc. A wam, kochani, którzy się głosowali na mnie, którzy się wspomagali mnie, dziękuję, bo to garstka Polaków.